Siema. Laboratorium prowizorka do rozbierania wtryskiwaczy. Tu proszę, stolik na pieńku. Jakaś tam suszmiarka. Odtłuszczacz do hamulców. Tutaj wanienka, pensetka. I tu już złożony, wyczyszczony, zaklejony wtryskiwacz. Spróbujemy go na takim urządzonku. Jest złożona na Delphi. Zmienimy sobie częstotliwość. trzydzieści megaherców i milisekundy dziesięć milisekund. Działa. Nie wiem, czy to słychać na filmiku, ale jest takie charakterystyczne cykanie tej ceweczki, która tu w środku jest, tu w środku podłączona. Na razie działa. Zobaczymy, jak będzie jutro na samochodzie. Nara.